W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Panie Jezu, bądź uwielbiony w Słowie Bożym, bądź uwielbiony w mądrości, którą, która została spisana w mocy Ducha Świętego, aby stawała się naszym udziałem, ilekroć sięgamy po tą świętą księgę. Bądź uwielbiony w Twoim pragnieniu, abyśmy Ciebie poznawali. Bądź uwielbiony w Twoim staraniu i na zatrzymywaniu nas na Słowie Bożym. Mateńko najukochańsza, zasiądź z nami do stołu Słowa. Przyjdź, Mateńko, abyśmy to Słowo zrozumieli, abyśmy byli gotowi je przyjąć, a potem nim żyć. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Kochani, dzisiaj Ewangelia Łukasza, dwudziesta trzecia księga, od dwudziestu sześciu do trzydziestu jeden. Ukrzyżowanie Jezusa. Gdy go wyprowadzili, zatrzymali niejakiego Szymona Cyrenejczyka, wracającego z pola, i włożyli na niego krzyż, aby go niósł za Jezusem. A szedł za nim wielki tłum, w tym także kobiety, które lamentowały i płakały nad nim. Jezus zwrócił się do nich i powiedział: Córki Jeruzalem, nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą i waszymi dziećmi. Nadchodzą bowiem dni, kiedy będą mówić: szczęśliwe niepłodne i łona, które nie rodziły, i piersi, które nie karmiły. Wtedy zaczną wołać do gór: padnijcie na nas, a do pagórków: przykryjcie nas. Bo jeśli tak czynią z drzewem zielonym, to co stanie się z uschniętym? Oto Słowo Boże. Kochani, chcę się z wami podzielić takim pięknym doświadczeniem właśnie rozważania z gorzkich żalów, gdzie niewiarygodnie mnie poruszyło tłumaczenie kapłana o drodze krzyżowej, o narzędziach męki Pana Jezusa. Jest ten czas, kiedy bardziej wgłębiamy się właśnie w to wszystko, co nasz Pan przeżył dla nas, abyśmy mieli życie wieczne. I dzisiaj właśnie chciałam się z wami podzielić tym właśnie patrzeniem na niejakiego Szymona, Cyrenejczyka.
W pewnym kościele, kochani, jest stacja Drogi Krzyżowej trochę inna. Właśnie na tej stacji, kiedy my ją wszyscy znamy jako stację, gdzie Szymon przychodzi, jest przynaglony, aby pomóc Panu Jezusowi. W tym kościele nie ma, tak jak w większości kościołów, nawet w tym samym kościele, gdzie inne stacje są zobrazowane jakimś obrazem, tak, nieraz jest to taka płaskorzeźba. Na stacji, która mówi o Szymonie, jest zawieszone lustro. I każdy z nas może podejść i stanąć dzisiaj też w domu przed swoim lustrem i spytać siebie samą, siebie samego, jakim ja jestem Szymonem. Co dzisiaj uczyniłem lub mogę uczynić dla mojego Pana, który dźwiga krzyż. Krzyż moich grzechów, krzyż mojej niewiary, krzyż braku mojej pokory. Co dzisiaj mogę dla Niego uczynić? Bardzo mnie to poruszyło. I jeszcze o krzyżu chciałam też powiedzieć jedno słowo. O tym podstawowym znaku krzyża, tym pierwszym, które nas uczą nasi rodzice, nasze mamy często. O znaku krzyża, które czynimy jako dzieci. Moja Marlenka pięknie mówi amen, kiedy ja biorę jej rękę i czynię znak krzyża. I wiecie, dzisiaj wielu niestety katolików żegna się byle jak. A ten krzyż właśnie powinien być zrobiony z szacunkiem, z miłością i ze świadomością tego, że kiedy go czynimy, tak naprawdę cała Trójca Święta jest w tym krzyżu zatopiona i obecna. A kiedy go czynimy na swoim ciele, to właśnie ten krzyż nas chroni. Oddajemy swoje życie, swoje ciało Trójcy Świętej przez znak krzyża. Czy tylko ktoś, kto nie jest katolikiem, jakby wszedł do kościoła i zobaczył, że jak my, ludzie wiary, robimy znak krzyża, wiedziałby o tym? Zdałby sobie sprawę, że teraz właśnie dokonuje się coś ważnego dla każdej z osoby. I wiecie co, tak bardzo mocno nieraz można słyszeć różne hejty na protestantów, na to, że katolicy za bardzo ten ekumenizm, że to jest złe i tak dalej. Ale właśnie w takiej nauce o zrobieniu znaku krzyża bardzo mnie uderzyło, kiedy kapłan właśnie mówił, że Protestanci robią przepiękny znak krzyża. Każda jedna osoba, która wchodzi na nabożeństwo, sposób, w jaki się żegna, jest zawsze głęboki i piękny. Ten ich znak krzyża jest inny od naszego. Oni razem łączą trzy palce. Jest to właśnie ze względu na Trójcę Świętą, te trzy palce się połączone. Żegnają się też trzykrotnie, no i w inną stronę, tak? Ale to jest wszystko właśnie po to, żeby oddać cześć Trójcy Świętej. I tam naprawdę nikt nie robi tego znaku krzyża w taki sposób, jakby odpędzał się od muchy albo, nie wiem, coś go swędziało na klatce piersiowej. Kochani, takie może dziwne dzisiaj to połączenie tego Szymona i tego znaku krzyża. Jednak bardzo Wam chciałam powiedzieć właśnie, że my bardzo często oczekujemy w dzisiejszym świecie wielkich rzeczy. Mało tego, często mamy też aspiracje, aby czynić ogromne rzeczy. Oczywiście wszystko na chwałę Boga. Ale często, jeżeli nie zaczniemy od poprawnego znaku krzyża, od przyjęcia świadomości, w co ja wchodzę, znak krzyża czynię przecież przed każdą modlitwą, przed tym rozważaniem Słowa Bożego też czynię znak krzyża. Więc jeżeli nie ma zaproszenia na dzień dobry względem Pana, takiego, na jakie On zasługuje, to może stąd się bierze często to, że nie zauważam później, jak często Pan Bóg do mnie mówi po imieniu, tak jak Szymon został zawołany przez żołnierzy. I tak samo Pan Bóg woła mnie i zaprasza do tego, abym pomogła nieść krzyż, a ja mogę tego nie widzieć, bo nie jestem skupiona na głosie Ducha Świętego. Nie patrzę w stronę najlepszego taty, ani nie patrzę na jego syna, tylko jestem zakręcona w swoich aspiracjach i w swoich ambicjach i w swoim wielkim ja. Tak jak brat Szymon, zawsze mi to wraca w tym momencie. Jajecznica tak zwana, ja, ja, ja. Dlatego, kochani, zachęcam Was do tego, abyśmy patrząc na tą mękę Pana Jezusa dzisiaj, patrząc na tą postać Szymona Cyrenejczyka, stanęli przed lustrem w swoim domu i może pierwszy raz z taką ogromną świadomością uczynili przepiękny znak krzyża, który całe nasze ciało jakby zepnie we władaniu Trójcy Świętej, w oddaniu się Bogu Trójjedynemu. I abyśmy przez ten znak krzyża otworzyli się na głos Ducha Świętego, który sprawia, że i my w dzisiejszym dniu możemy być jak Szymon. A może jeszcze inaczej. Może to jest dzień, w którym Pan Bóg Cię zaprasza też do tego, żebyś właśnie komuś ze swoich bliskich, może dziecku, wytłumaczył, dlaczego ten znak krzyża trzeba robić z szacunkiem. Po co to się robi z szacunkiem? Dlaczego? Co się dzieje wtedy i co jest naszym udziałem? I może właśnie to będzie ten piękny cud dzisiejszego dnia, który zaistnieje w Twoim domu. Tylko pamiętajcie, kochani, o jednym, że jeżeli kogoś napominacie, to uczyńcie to z wielką miłością i pokojem, aby ta osoba nie czuła się gorsza od was, tylko aby ta osoba wiedziała, że dzielicie się tym dlatego, że chcecie być dla niej, że chcecie jej pomóc. Dlatego, kochani, mam nadzieję, że w mocy Ducha Świętego nikt z was nie poczuł się dzisiaj urażony, ani jakoś przynaglony w takim złym słowa tego znaczeniu, tylko zachęcony, aby przez ten fragment Ewangelii właśnie nie płakać później jak te kobiety nad swoim życiem, nie płakać nad dziećmi, nie płakać nad grzesznymi wyborami i nie wołać, że już się nie chce mi żyć na tym świecie, bo tyle zła jest wkoło mnie, tylko aby chodzić w wolności dziecka Bożego, aby mówić: Panie Jezu, przyjmuję ten krzyż, krzyż i przyjmuję go z miłością, bo wiem, że Ty mi pomożesz go nieść, że nie jestem sam, nie jestem sama. Uwielbiam Cię, Panie Boże, w Słowie Bożym. Uwielbiam Cię w każdym momencie, w którym z wielkim zaufaniem i radością patrzyłeś w naszą stronę, czekając, aż Ci odpowiemy. Uwielbiam Cię w każdym znaku krzyża, przez który mnie błogosławisz i przez który mogę oddać całą siebie w Twoje ramiona. Uwielbiam Cię, Panie Jezu, w każdej siostrze i bracie, którzy dzisiaj też są Szymonami. Uwielbiam Cię, Panie Jezu, w tym, że to Ty budzisz w nas pragnienie, abyśmy nie zabijali słowem, abyśmy wypowiadali słowa błogosławieństwa. Panie Boże, bądź uwielbiony we wszystkim, co teraz dla nas uczyniłeś. Amen.